Canal+. Tekst Anna Czujna, czytał Michał Borejko.
Zmiana opuszczonych budynków w przestrzeń mieszkalną to wymagający proces. Właściciele mierzą się z wyzwaniami, jakie niesie renowacja zaniedbanej nieruchomości
Staircase is going to go there.
i całkowita zmiana jej funkcji.
Hello.
Generalna odbudowa. Sobota, 20 w Canal+ Domu lub w serwisie Canal Plus.
Witaj na karuzeli miłości. Kierunek nieznany. Razem, bez względu na wzloty i upadki, miłość rozjaśni wszystko. Douglas, welcome to beautiful. Odkryj walentynkowe superceny w Douglas i wybierz wyjątkowy prezent dla ukochanej osoby.
Przeceny na walentynki w Media Expert. Teraz telewizory smart, laptopy, piekarniki parowe, ekspresy ciśnieniowe, odkurzacze bezprzewodowe w super niskich cenach.
Włączamy niskie ceny.
Każdego dnia potrzebujemy mistrzów wytrzymałości, takich jak worki na śmieci Magnum Flex and Strong Jana Niezbędnego, wykonane z elastycznej i wyjątkowo mocnej folii zapobiegającej przeciekaniu. Jan Niezbędny. Żyj wygodniej.
Mój poranek, moje śniadanie, moja torba, moja forma, moje płatki, moje dodatki, moje promki. W mojej apce, moje sprawy, mój sklep, moja Biedronka, do mojej idę.
Familijne, wtorki filmowe. Na zegarek zerkasz, chrupiesz wafelka. Kino wybierasz, kody odbierasz.
Krupnij bilety do kina za 10 zł. Wygraj prywatny seans dla Twojej paczki, karty Unlimited lub familijne. Wejdź na familijne.pl.
The new boss, the scent.
For him and for her.
Czy wiesz, że aż 85% osób ma niedobór kwasów omega-3 niezbędnych do pracy serca, mózgu i wzroku? Wspieraj organizm najwyższą koncentracją omega-3 od Molers przez cały rok. Kapsułki Molers Omega-3 2000 mg.
W mieście, gdzie każda randka wygląda tak samo, Dwa światy miały się ze sobą zderzyć.
przepraszam. Mogę przynieść ci nową?
Różowa róża z podwójnymi kolcami.
W te walentynki Przygotuj się, by uwierzyć w miłość od pierwszego złożenia.
To chyba twój liść.
Zaskocz prezentem.
Kto by rozważał, jakie kupić chusteczki? No nikt. Ale gdy masz chusteczki Velvet, wchodzisz odważnie. W sezon alergii, maraton melodramatów czy pizza party. Velvet. Bohater twojej codzienności.
Misja 2+1 za grosz. Wszystkie produkty marek Cif i Domestos w ofercie 2+1 za grosz. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Zjadłabym coś. Ale co?
Rekomendują jedzenie w kierunku wskazówek zegara.
Jedz to, co budzi szacunek dzielnicy.
Jemy tylko Viva Karty mówią, nakarm zodiakalne zwierzę. Jedz po mojemu.
Wolę prościej. Legendarny serek Danio w nowej, zdrowszej odsłonie. Źródło białka, wapnia i witaminy D. Nowe, zdrowsze Danio. Prosta metoda na głoda.
Nie musisz dłużej znosić nadwrażliwości. Włącz natychmiastową ochronę z Elmex Sensitive Instant Care. Technologia, która działa natychmiast na wrażliwe miejsca i zapewnia długotrwałą ochronę. Włącz natychmiastową ochronę przed nadwrażliwością. Zapytaj swojego dentystę.
Palette. Z nowym kolorem włosów pojawia się fala radości. Palette Intensive Color Cream z formułą Multicare. Intensywny kolor i wyrazisty efekt. Radość z koloru. Palette. Koloryzacja numer 1 w Europie.
Broszka, pochwa, brzoskwinka. Mów jak chcesz, ale na grzybicze infekcje intymne weź Clotidal Max i zapomnij o problemie. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Teraz w Agacie promocja. 20 rat 0% albo tysiące produktów aż do 30% taniej. Na przykład mnóstwo stołów do 30% taniej oraz mnóstwo krzeseł też do 30% taniej. A meble kuchenne Kubik dokładnie 20% taniej.
Jak geografia?
Prędzej się rozłożę niż to zdam.
To czas na Polopirynę Kompleks, córuś. Polopiryna Kompleks jednocześnie zwalcza objawy i leczy stan zapalny, czyli przyczynę choroby. No i działa raz, dwa. Raz czujesz się lepiej w 15 minut i dwa, po przespanej nocy wracasz do siebie.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Polopiryna Kompleks zdała egzamin na piątkę.
Maybelline New York. Nowość. Maskara Lash Sensational Body. Sensacyjna objętość rzęs, którą możesz budować. Uniesienie do 24 godzin. Szczoteczka body dla efektu bez grudek. Objętość doskonale zbudowana z maskarą Lash Sensational Body.
Każde miasto ma swoją legendę, która składa się z niezliczonych historii o tym, jak znaleźć dla siebie idealną przestrzeń, poczuć swobodę w każdym ruchu i dotrzeć dokładnie tam, gdzie chcesz. Wszystkie te historie łączy w sobie ona. Pewna w prowadzeniu, zaskakująco przestronna i oszczędna, stworzona do tego, by przyciągać spojrzenia. Nowa Toyota Aygo Cross Hybrid. Miasto to jej żywioł.
Kevin McCloud wraca na plac budowy.
To enjoy.
Towarzyszy właścicielom i wykonawcom na każdym etapie prac. Od przygotowania działki do wykończenia wnętrz. To historie ambitnych projektów i decyzji, które zmieniają przestrzeń i życie.
Wow!
Wielkie projekty. Sobota, 21. W Canal Plus Domo lub w serwisie Canal Plus.
The new boss the scent.
For him and for her.
Theraflu działa jak... ale daje uczucie jak... Theraflu. Siła komfortu. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Przygotuj się na nowość. Wbija nowy garaż 8%.
Tak smakuje Ży. Krystalicznie czysta woda spotyka złoty słód i doskonały chmiel. Bardzo miło. Po prostu Ży się chce.
Czas pokonać to przeziębienie, córuś. Polopiryna Kompleks leczy przyczynę choroby, stan zapalny i zwalcza objawy już w 15 minut.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
W PKO Banku Polskim mają coś nowego.
Ale co ja z tego mam?
A kupujesz na Allegro? To z Allegro Klik możesz mieć całkiem sporo. Mhm. Możesz mieć niezły zwrot. I Allegro Smart. Za złotówkę aż na 6 miesięcy.
I to wszystko dla mnie?
A jak?
Ale ja nie mam konta w tym banku.
A mieć się opłaca. Proszę sobie założyć konto w PKO Banku Polskim. Płatność Allegro Click jest dla nowych i obecnych klientów banku.
PKO. Twój bank polski.
Kto by rozważał, jakie kupić chusteczki? No nikt. Ale gdy masz chusteczki Velvet, wchodzisz odważnie. W sezon alergii, maraton melodramatów czy pizza party. Velvet. Bohater twojej codzienności.
Mój poranek, moje śniadanie, moja torba, moja forma, moje płatki, moje dodatki, moje promki. W mojej apce, moje sprawy, mój sklep, moja Biedronka, do mojej idę.
Pełno obowiązków. Pełno w brzuchu. I to widać. Zawsze mam pod ręką Doppelherz Med na zaparcia i wzdęcia w wygodnej saszetce. Działa podwójnie, łagodzi objawy zaparć i zmniejsza wzdęcia. Jak dobrze czuć się lekko.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Lekkość, którą masz zawsze przy sobie. Na zaparcia i wzdęcia od Doppelherz.
Prawdziwe piękno pochodzi z wnętrza. Dlatego wybrałam Olimp Kolagen. Przebadany klinicznie kolagen rybi w dopasowanej dawce. Ciesz się doskonałym smakiem i prawdziwym pięknem.
Gdy nie masz pomysłu na walentynkowy prezent, to wiesz, że...
Czas na Hebe.
Teraz sporo nowości, w tym wyjątkowe produkty do pielęgnacji twarzy, makijażu oraz zapachy dla niej i dla niego. Hebe.
You better think about what you're trying to do to me.
Free at heart. Libre Berry Crush, the new fruity floral fragrance, Yves Saint Laurent.
Mój biznes to dbanie o innych.
A Bank Millennium dba o Twoją firmę i oferuje Ci prowadzenie konta Mój Biznes za 0 zł przez 2 lata w promocji. Otwórz konto Mój Biznes i zadbaj o swoją firmę. Bank Millennium. Inspirowany Tobą.
Prawdziwy duch zabawy kryje się w super smaku. Dlatego ekstra chrupiące duszki są wprost stworzone na strasznie pyszne wieczory. Wciąż duszkowy smak i mniej soli. Monster Munch. Poczuj ducha zabawy. Od Lorenz.
Kathy.
Heathcliff. Why did you leave me?
Why did you betray your own heart?
Wichrowe Wzgórza w kinach od 13 lutego.
Migrena. Często spada jak grom z jasnego nieba. Taki ból wymaga specjalistycznego leku. Dlatego powstał Nomigren. To lek zawierający tryptan. Wystarczy tylko jedna tabletka Nomigren, aby zwalczać ostry napad migreny. Znika nie tylko ból, ale również nudności, nadwrażliwość na światło i dźwięk. Nomigren. Powiedz nie migrenie. Teraz w większym opakowaniu 6 tabletek. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Przeceny na walentynki w Media Expert. Teraz smartfony, smartwatche, telewizory, laptopy gamingowe, airfryery w super niskich cenach.
Włączamy niskie ceny.
Każde miasto ma swoją legendę, która składa się z niezliczonych historii o tym, jak znaleźć dla siebie idealną przestrzeń, poczuć swobodę w każdym ruchu i dotrzeć dokładnie tam, gdzie chcesz. Wszystkie te historie łączy w sobie ona. Pewna w prowadzeniu, zaskakująco przestronna i oszczędna, stworzona do tego, by przyciągać spojrzenia. Nowa Toyota Aygo Cross Hybrid. Miasto to jej żywioł.